Mam już dosyć tego, gdy jestem na odwyku. Nie dotknąłem chłopca nawet gdy szedł siku. Ręce mi drętwieją, w głowie mi się kręci. Nie wiem, co mam zrobić, chyba muszę się powiesić. Linę mam gotową, ale co powiedzieć mamie? Jej syn odszedł do mnie, trzymają się jak pałę. Chyba se odpuszczę i załatwię to inaczej, żeby moja mama nie płakała w ramię tacie. Nie dam rady bez chłopaka funkcjonować dalej. Ten detoks mnie wykańcza, moje serce na pół łamie. W głowie czarna burza, chęć życia zaraz stracę. Dajcie mi mężczyzny, który da mi swoją pałę. To jedyny powód, dla którego dalej żyję. Nie chcę go na zawsze, chcę chociaż go na chwilę. Jedna noc z mężczyzną, to naprawdę czego pragnę. Dawno nic nie czułem twardego na mym gardle. To naprawdę czego pragnę. Dawno nic nie czułem twardego na gardle. Dawno nic nie czułem twardego na gardle. Gardle, gardle. Mam już dosyć tego, gdy jestem na odwyku. Nie dotknąłem chłopca nawet gdy szedł siku. Ręce mi drętwieją, w głowie mi się kręci. Nie wiem, co mam zrobić, chyba muszę się powiesić. Linę mam gotową, ale co powiedzieć mamie? Jej syn odszedł do mnie, trzymają się jak pałę. Chyba se odpuszczę i załatwię to inaczej, żeby moja mama nie płakała w ramię tacie. Yeah.